Cześć moi kochani, witajcie w nowym tygodniu. Jak zawsze po weekendzie zapraszam Was do sklepu Action na świeżutki przegląd nowości. Będzie dziś bardzo różnorodnie, bo pojawiło się wiele ciekawych perełek i myślę, że będzie na czym oko zawiesić. Przede wszystkim mamy mnóstwo nowych dekoracji, między innymi bardzo efektowne misy. Zajrzymy też oczywiście na dział kuchenny, stąd wyhaczyłam akcesoria do herbaty, praktyczne organizery na kółkach i nowe sprzęty. Będą też fajne rozwiązania, jeśli chcecie odmienić swoje kuchnie i małe rzeczy, które pomogą Wam na co dzień. Zobaczcie też nowości kosmetyczne, kalendarze i coś dla zwierząt, także kto ciekawy, no to lecimy! Przegląd zaczniemy od nowości z dekoracji i tu od razu zwróciłam uwagę na bardzo stylowe tace. Są wykonane z drewna kauczukowego i mają ładną, taką ciepłą strukturę, więc idealnie nadadzą się, by dodać wnętrzu przytulności. To, co je wyróżnia, to na pewno te dodatkowe żłobienia. Sprawiają, że tace nie są nudne. Możecie je użyć jako podstawki pod świeczki czy dekoracje, czy po prostu na miejsce na jakieś drobiazgi. Do wyboru mamy też kilka wzorów i są już dostępne za siedemnaście złotych. Z kolei mi osobiście bardzo spodobały się te ozdobne misy. Wyglądają niezwykle efektownie, są z żywicy polimerowej, a fakt, że mamy do wyboru dwa takie bardzo stonowane kolory, sprawi, że dobrze wpiszą się w różne style wnętrz, przez skandynawskie, po te bardziej spokojne i przytulne. To w sumie wiecie co, ten typ dekoracji, który no, będzie raczej takim subtelnym, ale wyróżniającym się dodatkiem. Zapłaćcie za nie dwadzieścia dwa złote. Pojawiły się jeszcze nowe świeczniki i wiecie co, ja akurat lubię, gdy są w zestawach, bo wtedy wszystko tak do siebie pasuje i jest spójne, no i nie trzeba się zastanawiać co i do czego. Świeczniki są wykonane z wysokiej jakości ceramiki, w środku znajdziecie trzy sztuki w różnych kształtach, w takiej no ciepłej kolorystyce. Będą spokojną i minimalistyczną dekoracją, która nie będzie dominować, tylko właśnie wprowadzi taką subtelną harmonię. Świeczniki nadają się do tych długich, klasycznych świec, ich cena to dwadzieścia dwa złote. W Action dostępne są też już nowe wieszaki na ubrania w bardzo stonowanej, takiej neutralnej wersji. Na pewno je wkomponujecie we wnętrza. Mają pięć haczyków do zawieszenia i jeszcze dodatkową półkę na jakieś czapki czy rękawiczki, albo po prostu na dekorację, wiecie, by tak nadać temu wieszakowi no trochę lekkości. Wieszaki są wykonane z metalu i płyty M D F i do wyboru jest wersja jaśniejsza albo ciemniejsza. Kupicie je za czterdzieści pięć złotych. Mamy też nowe poduszki. E, mają taki bardzo delikatny wzór w krateczkę, e, z lekko satynowym wykończeniem, e, plus ze sztucznym futerkiem, co no, daje im finalnie taki bardzo ciekawy efekt. E, przy tym są jeszcze bardzo miłe w dotyku. Mają ten standardowy rozmiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów i do wyboru są w trzech takich stonowanych kolorach. Za sztukę zapłacicie dwadzieścia złotych.
Przechodzimy już na dział kuchenny, bo do niego chyba wchodzicie <laughs> najczęściej i znalazłam tu naprawdę kilka fajnych perełek. Na półkach pojawiły się na przykład te deski do serwowania. Są wykonane z bambusa i właściwie były już kiedyś podobne w Action. Nie są duże, bo mają zaledwie dziesięć na dwadzieścia centymetrów, ale za to bardzo uniwersalne. I wiecie co, to jest taki dodatek, na którym możecie zaserwować gościom kawę, deser czy ciasto, no i zrobi to świetne wrażenie. A i myślę, że nam samym, słuchajcie, przyda się czasem takie rozpieszczanie. Nie wiem jak wy, ale ja sobie czasem kupię coś takiego ładnego i potem tego nie używam, bo mi szkoda. I to też takie moje małe postanowienie na nowy rok, rozpieszczać też siebie, robić dla siebie takie drobne, niewielkie rzeczy i wam też tego życzę, bo życie ma się jedno, a za sztukę zapłacicie zaledwie cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Są też nowe sitka do herbaty, są wykonane ze stali nierdzewnej i mają też uchwyty oraz pokrywkę. Jeśli lubicie czasem kupić taki ciekawy smak herbaty liściastej i nie martwić się fusami w kubku, to zdecydowanie będzie to dla Was przydatny element w kuchni. Do wyboru są w dwóch kolorach i kosztują dziesięć złotych. A już z mebli ponownie dostępne są te wózki. Są wykonane z tworzywa sztucznego i świetnie się sprawdzą w kuchni, biurze czy łazience. Mają trzy praktyczne półki, na których ułożycie na przykład ręczniki, kosmetyki czy akcesoria kuchenne lub biurowe. A dzięki kółkom łatwo je przestawicie właśnie tam, gdzie akurat są potrzebne. Do wyboru są czarne, szare albo białe. Zapłaćcie za nie siedemdziesiąt złotych. Szukajcie też już tych blenderów. Jeśli macie czasem smaka na koktajl albo sok, to zwróćcie na nie uwagę. Mają pięćset watów mocy, funkcję pulsacyjną i ostrza ze stali nierdzewnej. Dzbanek ma półtora litra pojemności, są tu też takie antypoślizgowe nóżki, no a spokojnie części możecie umyć w zmywarce. Są już dostępne za siedemdziesiąt dwa złote. Kolejną nowością są te patelnie. W zestawie mamy tu dwie sztuki, mają dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem centymetrów. Posiadają marmurkową powłokę i nadają się do wszystkich źródeł ciepła. Możecie też je spokojnie myć w zmywarce. Mają też nieprzywierającą powłokę i za ten zestaw zapłacicie sześćdziesiąt pięć złotych. Na półki powróciły też te szklanki. Są naprawdę ponadczasowe, mają dwieście czterdzieści mililitrów pojemności, idealne takie, wiecie, na kawę czy herbatę, całkowita klasyka, w dodatku jeszcze w dobrej cenie, bo za sztukę zapłacicie cztery złote. I przypominam, że w Action znajdziecie jeszcze te. Czasem potrzeba nam takich prostych szklanek, nawet tak dla gości. One są po siedem złotych. Następnie mamy jeszcze takie, one mają dwieście osiemdziesiąt mililitrów pojemności, kosztują cztery złote i pięćdziesiąt groszy. I ostatnie już szklanki z wzorem w paski o pojemności trzysta dwadzieścia mililitrów. Kupicie je również za cztery złote i pięćdziesiąt groszy.
Na półki powróciły też te słoiki, one są z takim ładnym, żebrowanym wzorem, naprawdę grube, w dodatku ze stylową pokrywką z drewna akacjowego. No, będą idealne na przykład na jakieś produkty sypkie w kuchni i za te większe zapłacicie trzynaście złotych, a te mniejsze będą idealne na przykład na jakieś przyprawy czy kawę. Ich cena to z kolei dziesięć złotych. I osobiście uwielbiam Action za tego typu perełki. W dziale z akcesoriami do malowania i do wykańczania znajdziecie już te ceramiczne płytki na ścianę. I w sumie teraz bardzo modne jest odnawianie starych, porządnych mebli i nadawanie im tego nowoczesnego wyglądu. Więc no cóż, wiele osób swoje kuchenne meble maluje po prostu na biało, a między meblami właśnie daje takie białe płytki. Wiem, że jedni uważają, że robi się wtedy trochę nudno i aż za biało, ale inni na pewno docenią ten spokojny charakter kuchni bez zbędnych kolorów i kupicie je za trzynaście złotych. I od razu jak tu jesteśmy, to przypomnę Wam, że znajdziecie tu także takie samoprzylepne płytki. To tym razem w sumie opcja dla osób nie bojących się koloru. One kosztują dwadzieścia złotych. I są jeszcze panele na ścianę, one są wykonane z filcu. Naprawdę super sprawa, wiecie, tak za łóżko, by ochronić ściany przed zabrudzeniami. A oprócz oczywiście funkcji ochronnej będą też pełnić funkcję dekoracyjną. W opakowaniu mamy cztery sztuki w rozmiarze trzydzieści na trzydzieści centymetrów i za ten zestaw zapłacicie dwadzieścia złotych. A już w tekstyliach zerknijcie na te zasłony. Mają sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów i one są takie połyskujące. Zawiesicie je na kółkach i dodatkowo łatwo je też skrócicie dzięki dołączonej taśmie. Do wyboru są beżowe albo białe i pamiętajcie, że w opakowaniu jest jedna sztuka. Zapłaćcie za nią trzydzieści pięć złotych. I przypomnę Wam tylko o tych bardzo stylowych zasłonach. Są aksamitne, no naprawdę ze ślicznym wzorem w jodełkę. Zawieście je także na kółkach, one są zaciemniające, a ich wymiar to również sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Do wyboru są w dwóch kolorach i kosztują czterdzieści cztery złote. A już ze świec są te nowe modele w takiej ciekawej, kolorowej odsłonie. One są w upominkowym pudełku i do wyboru o zapachu bursztynu, kwiatowym i sandałowca. Zapłaćcie za nie jedenaście złotych. A jeśli wolicie te zapachy w wersji dyfuzorów, to kosztują osiemnaście złotych. A już samych dyfuzorów są także te, aż półlitrowe. Są w takim efektownym, kolorowym szkle, w dwóch kwiatowych zapachach i o zapachu słodkiego migdału. Ich cena to trzydzieści pięć złotych.
Mamy też nowe albumy do zdjęć, pomieszczą sto sztuk w wymiarze dziesięć na piętnaście centymetrów i oczywiście jak zawsze przy oglądaniu albumów gorąco Was zachęcę, wywołujmy zdjęcia, nie zostawiamy ich w telefonach, niech one żyją swoim własnym życiem, a tak naprawdę jest fajnie wspólnie usiąść, pooglądać i powspominać. A za te albumy zapłacicie osiemnaście złotych. Kolejną nowością są te ramki na zdjęcia. Są wykonane z płyty M D F i mają pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Do wyboru mamy różne kolory tych ramek oraz różne nadruki, więc od razu właściwie są gotowe do zawieszenia. Ich cena to czterdzieści złotych. A już w dziale elektronicznym znalazłam ten ciekawy produkt. To wtyczka adapter, ale uwaga, od razu z lampką nocną, świeci ciepłym światłem albo kolorowym. Ma też czujnik dzień i noc i po podłączeniu do gniazdka od razu zapewni takie delikatne światło, które przede wszystkim nie razi w ciemności, więc będzie idealnym rozwiązaniem, kiedy właśnie nie chcemy włączać tej głównej lampy, czy to w korytarzu, czy w łazience. Zapłaćcie za nią dwadzieścia pięć złotych. I zerknijmy także na wycieraczki, bo mamy tu dwa nowe modele. Przede wszystkim jest ta o wymiarze sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów z ładnym wzorem i warstwą antypoślizgową. Do wyboru są szare albo w kolorze beżowym. Zapłaćcie za nie trzydzieści złotych. A tu jeszcze takie wycieraczki o wymiarze czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów. No jak na wycieraczkę moim zdaniem bardzo elegancko wyglądają. Kupicie je za dwadzieścia trzy złote. A jeśli lubicie markę Vileda, to na półki powróciły te zmiotki z szufelką w kolorze standardowo czerwonym. One kosztują osiemnaście złotych. A jeśli wolicie raczej coś tańszego, to polecę Wam, bo mi się akurat sprawdza ta zmiotka i szufelka w naprawdę dobrej cenie. W dodatku w kilku kolorach one są po cztery złote. A już z chemii zwrócę Waszą uwagę na ten odtłuszczacz od marki Ludwig. Ja najbardziej lubię od nich płyn do naczyń. Słuchajcie, nie znalazłam takiego, który jest bardziej wydajny. Poza tym to w sumie nasza rodzima marka, więc na pewno warto ją wspierać. I właśnie ciekawa jestem, jak ten produkt. Muszę go też wypróbować. Producent dedykuje go do czyszczenia powierzchni w kuchni, do kuchenek, okapów, też kuchenek mikrofalowych, zamrażarek, frytkownic i jeszcze blatów. Ma skutecznie usuwać tłuszcz i jeszcze zapachy właśnie tego spalonego tłuszczu. Zapłaćcie za niego dziewięć złotych. I ciekawą nowością mogą być dla Was również te maty łazienkowe. Mają czterdzieści na siedemdziesiąt centymetrów i podobno są super chłonne. Na spodzie mają warstwę antypoślizgową i tu na pewno wyróżniają ten produkt jego wzory. Mamy tu ich kilka do wyboru. Naprawdę takie nietypowe maty i też nie są drogie, bo kosztują czternaście złotych.
Przechodzimy już na dział kosmetyczny, a tam znalazłam tą ciekawą perełkę. Jest to sztyft na podkrążone oczy, ma chłodzącą kulkę, która odświeży i zmniejszy opuchliznę pod oczami, zawiera też kwas hialuronowy i mamy tu dwie wersje do wyboru, albo z kolagenem, albo witaminą C. Mała, ale praktyczna rzecz, zwłaszcza zaraz po przebudzeniu, za cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Pojawiły się też te kremy do twarzy z uroczą zakrętką w kształcie serca. W składzie mają nawilżającą glicerynę, kwas hialuronowy, aloes, witaminę E i oliwę z oliwek. Mają pielęgnować i nawilżać skórę i do wyboru są o zapachu arbuza albo awokado. Kupicie je za sześć złotych i pięćdziesiąt groszy. Dla dziewczynek możecie już kupić te fajne zestawy do włosów. Są one zamknięte w takich uroczych plecaczkach. Są to między innymi jakieś gumki i spinki. Do wyboru też jest kilka wariantów. Kosztują trzynaście złotych i pięćdziesiąt groszy. A już zmotoryzowane może się przydać ta zapalniczka do samochodu. Ona jest z oświetleniem i pasuje, wiecie, do tego uchwytu na kubki. Jej cena to dziesięć złotych. Są także dostępne te nowe odświeżacze do samochodu w kształcie misia. W opakowaniu są dwie sztuki i one są na klatkę wentylacyjną albo do zawieszenia przy lusterku i do wyboru mamy tu też kilka zapachów. Za opakowanie zapłacicie dwanaście złotych i pięćdziesiąt groszy. W dziale elektronicznym pojawiły się jeszcze te stojaki na telefon. One są wykonane z metalu. Fajna sprawa, jeśli na przykład coś gotujecie i chcecie mieć przepisy pod ręką. Ich cena to jedenaście złotych. Przechodzimy już na dział kreatywny, a tu bardzo ciekawą propozycją jest ten zestaw z glinką polimerową. To słuchajcie, jest taka plastyczna masa, bardzo łatwa do modelowania, a jeszcze po wypieczeniu w piekarniku ona twardnieje, dlatego możecie tworzyć z niej trwałe i odporne na wodę przedmioty, wiecie, jakąś biżuterię czy dekorację. W zestawie jest jeszcze aż czterdzieści osiem sztuk w różnych kolorach. No naprawdę, super pomysł na takie kreatywne spędzenie czasu, zwłaszcza przy tych jeszcze długich zimowych wieczorach. Kupicie ją za czternaście złotych. I od razu też zerknijcie na te zestawy z narzędziami do modelowania. Każdy ma dwie strony i myślę, że naprawdę warto, by tak wznieść swoje prace na jeszcze wyższy poziom. Kupicie je za dziewięć złotych. A tu już mamy nowe wersje kolorowanek, one są takie bardziej skomplikowane. Ja uwielbiam ten typ kolorowanek, naprawdę bardzo mnie relaksują. Do wyboru jest kilka wariantów i one kosztują dwanaście złotych. I jeszcze znajdziecie tu te taśmy dekoracyjne. W środku jest trzynaście sztuk, po pięć metrów każda. Kupicie je za siedem złotych.
Mamy tu też takie duże książki z naklejkami. W Action naprawdę one się bardzo opłacają. Jeśli tak ogólnie szukacie zestawów naklejek, to w Action naprawdę wychodzą niedrogo. Za tak dużą ilość zapłacicie dziewięć złotych. I w związku z tym, że zaczęliśmy nowy rok, to mogą Wam się przydać takie rodzinne planery. Są tygodniowe i możecie też je postawić. Macie tu osobne wiersze na wszystkich członków rodziny, więc no spokojnie możecie wpisać jakieś tam zajęcia czy ważne wydarzenia, tak by ich nie przegapić. Są dostępne za osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. I są jeszcze takie kalendarze, już o wymiarze trzydzieści na czterdzieści centymetrów. One są miesięczne, do zawieszenia i dostępne są w różnych wzorach. Kosztują pięć złotych. I zerknijmy jeszcze, co nowego pojawiło się w dziale dla zwierząt, a tu ponownie dostępne są te podkładki. Pomogą Wam w utrzymaniu czystości w miejscu karmienia psa czy kota. Na spodzie są antypoślizgowe i do wyboru też są trzy bardzo fajne wzory. Kosztują osiem złotych. I znajdziecie tu jeszcze tą kocimiętkę w sprayu. To taka naturalna formuła z liści kocimiętki, którą możecie dodać do zabawek, drapaków, legowisk czy po prostu na podłogę, żeby koty miały taką frajdę z zabawy. I koty reagują na nie bardzo żywo. Bawią się, ocierają, też przewracają i szaleją przez naprawdę kilka minut, no co pomaga im przede wszystkim spalić energię i też zmniejszyć stres. Kocimiętka jest bezpieczna dla zwierząt i też naturalna, więc możecie jej używać regularnie, kiedy chcecie zachęcić kota właśnie do ruchu lub zainteresować nową zabawką. Jej cena to sześć złotych i pięćdziesiąt groszy. A już od jakiegoś czasu są tu jeszcze te kocimiętki, one są w postaci suszu, w takich trzech fiolkach. Ich cena to cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Natomiast już w dziale dla majsterkowiczów ponownie dostępne są te śrubokręty. Do zestawu są dołączone bity, a dzięki nasadkom dużo łatwiej dostaniecie się do tych konkretnych miejsc. Zapłaćcie za nie dziewięćdziesiąt złotych. Kochani, przypominam jeszcze o naszej grupie na Facebooku, gdzie polecamy sobie rzeczy z Action, na które naprawdę warto zwrócić uwagę. I właśnie tam Madzia poleciła nam ten elektryczny termofor. Warto, bo ma aż trzy poziomy regulacji ciepła, także dla zmarzluchów jak znalazł. Koniecznie zerknijcie, bo Madzia też pokazuje nam na filmach, jak on działa. I jeszcze pokazała nam ona, jak prezentuje się ten falisty stoliczek, który świetnie się sprawdzi na przykład na kawę czy pod lampkę nocną. Więc jeśli chcecie być na bieżąco i wiedzieć przede wszystkim, co polecają inni, to gorąco Was zapraszam do dołączenia. Grupa jest całkowicie darmowa i to jest dokładnie ona. Link do niej znajdziecie jak zawsze w pierwszym komentarzu pod filmem oraz w opisie filmu. I chciałabym Wam też bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, a jeśli się tylko przyglądacie, to będę Wam wdzięczna za przycupnięcie na troszkę dłużej, za właśnie przyciśnięcie tej subskrypcji, bo właśnie dzięki Wam ten kanał się rozwija i mogę dla Was robić te przeglądy. Bardzo Wam dziękuję. A na dziś, kochani, to już wszystko. Ściskam Was cieplutko i do usłyszenia w następnym przeglądzie. Pa!